Siemano, z tej strony Polski Kangur i dzisiaj będziemy grali sobie w Fortnite tako. Ze mną jest Okbokol.
<laughs> Siema.
Tak, jest to filmik totalnie na spontanie, nie wiadomo, czy coś z tego dobrego wyjdzie. Nie jesteśmy dobrzy w tą grę, więc śmiesznie będzie na pewno. Kasper, dawaj ready. Lecimy.
Okej.
Czemu kreatywny się włączył?
Nie mam pojęcia. Czekaj, zmieniam. Dobra.
W ogóle, co sądzisz o tym nowym karnecie bojowym? Bo mi się bardzo podoba.
Sądzę, że Spider-Gwen i Paradygmat jest najlepsza.
Paradygmat y, nie wygląda dobrze.
Imo jest fajna.
Jak patrzę na jej twarz, to, to...
Ja lubię takie futurystyczne skiny. Lubię tę wersję ze zbroją.
Jest fajny też ten kotek.
No, ten emo kotek, no tak.
Emo kotek. Dobra. Gdzie, gdzie lecimy, Kasper?
Um... Ej, ja tutaj mam jeszcze nawet nieodkryte, co jest?
Lecimy, no.
Ty, już ktoś mnie nawala.
Jak oceniasz, jak ocenia, oceniasz nowy karabin?
Nawet nie wylądowałem. Nawet nie wylądowałem. Eee, ten nowy? Wiesz co, tak szczerze to jeszcze nikogo z niego nie atakowałem. Miałem go tylko w ręce, więc może przetestuję podczas tej rundy. Ale pompa... Mm. Czekaj, tam jest jakiś kasztan.
Powalony.
Dostał za czterdzieści cztery. Y, Nejdy.
Zabity. Nie żyje.
Okej.
To jest skrzyneczka.
A, y, o czym to ja mówiłem? Ten karabin to... Y, znaczy pompa.
Pompa jest do dupy, moim zdaniem.
Mm, no.
Bo pompa bije wszerz.
Też tak uważam.
W ogóle to mam splasha.
Ale karabin widziałem jakiegoś gameplaya i on jest całkiem niezły. Chyba. E, słyszałem koronkę. Czyli ktoś tu jest. Dobra. Idę do ciebie. O, ktoś tu jest.
No, jest na dole.
Ta. Słyszę go bardzo. Czekaj, zniszczę podłogę.
Tańczyłem się.
Tu jest. No nie, rzucił mi bugi bombę. Ej, pomocy, bo to spamer jakiś całkowity.
Zabiłem go. Zaspamowałem go na śmierć.
Dobra.
W ogóle tam ci zaznaczyłem tego. Yy, tą beczkę, nie?
No.
Gdzie jest skrzynka? Skrzynkę, ale gdzie jest ta, gdzie jest ta skrzynka?
Ja na przykład mam jedną przed sobą. Może na następny odcinek, jeśli takowy będziemy nagrywać, to uda mi się tak zmontować, żeby był też na przykład z mojego kanału odcinek.
A na przykład... Wątpię. Może.
O, biorę ten karabin, jak miałem go przetestować. Jak miałem, to miałem.
Karabin jest dobry, imo. Bo on, on strzela jak ten taki... Jak, jak ten taki...
Ale ja bym tu ziomka.
Jak ten... Jak to się nazywa? Famas.
Kasztan jakiś.
To kasztan?
Dostał za sto. Ty, nie ma matsów. Co? Już.
Nie byli zbyt wyma- wymagający przeciwnicy.
Słucham, co mówisz?
Nie byli zbyt wymagający przeciwnicy.
Ta. A co myślisz o tych nowych bunkrach? Bo ja chyba wolałem Porte Fort.
Też, ale w niektórych przypadkach są dosyć śmieszne, jeśli chodzi o używanie ich.
No.
Ale rzeczywiście wolałem Porta Forte. Bo były większe. To przede wszystkim.
No. O, powróciły te pompy.
Dźwigniowe, tak.
No.
To jest D M R A?
Yy, no.
W ogóle widziałeś ten?
Przydałby się.
Widziałeś, że jest nowy system yy, tego? Zaznaczania?
Yy, tak, tak, widziałam.
Dobra. To dobrze, że jesteś doinformowany. Tu są kolejne splesze.
No, szczególnie o fabule.
Ja nie za bardzo znam fabułę, actually. Ja tam parę filmików, w sensie reklam widziałem na TikToku, ale inaczej to nie.
Wiem, że paradygmat jest teraz w jakiejś rzeczywistości sześćset pięćdziesiąt dziewięć, która podobno jest zaawansowana technologicznie. Marvel wypuścił ostatnio te komiksy z Fortnite'em, nie? Yy. I tam podobno dużo wyjaśniają o fabule, więc ja je kupię jak tam
Spoko, spoko.
następnym razem.
Jak na fana Marvela przystało.
No, dokładnie.
Tu gdzieś jest skrzynka.
W ogóle czemu ja żadnej snajpy dostać nie mogę? Bo z tego co wiem, to są snajpy, nie?
E, tak, tak, wydaje mi się, że są. Tu jest ta skrzynka.
Masz może jakiś kluczyk?
E, nie mam. My ostatnio, jak graliśmy z kolegą, to odblokowaliśmy już jeden safe. I dobry tam loot mieliśmy, tylko że jakby dobry mieliśmy loot, ale odblokowaliśmy safe już w takim etapie gry, że my już tak naprawdę niczego nie potrzebowaliśmy z tego safe'u.
Aha.
Ale jakby się odblokowało tak na początek, no to bardzo dobry loot.
Pewnie jakieś macy czy coś dostałeś, nie? Ammo jakieś.
Nie, actually, actually chyba mieliśmy z trzy prime shotguny fioletowe z tego. Tylko że obaj już mieliśmy dobre pompy.
Mam jabłko.
A w ogóle widziałeś ten nowy system transportu, nie?
Jaki nowy system transportu?
No tu. Ja tego jabłka nie biorę na razie, nie.
Co to jest?
Chociaż w sumie.
Nie widziałem tego, nie wiem co to.
To po prostu cię wybija i tyle.
To? Ale mamy strefę, to na razie nie musimy tego używać. A że jest jeszcze trochę skrzynek, to będę liczył na klucze. Mimo tego, że nie wiem, gdzie jest safe.
Mm. Ja mam jakieś lagi.
O, tu jest fon- ta fontanna cała.
O, to, to weź ją. Albo mi ją daj, jeśli nie masz miejsca.
Biorę.
Okej.
Nie potrzebujesz leczenia może?
Okay. Yy, no, mogłoby się przydać, bo mam apteczkę, ale nie będę na dziesięć H P marnować. Strefa. Chwilkę się poruszała i przestała.
No, teraz będziemy mieli opór daleko do strefy.
No, już mamy. A nie, nie mamy. Myślę, że moglibyśmy użyć tego środka transportu, bo on nie na daleko wybija. Chodź. On jest lekko w strefie, no ale szybko go użyjemy.
Czekaj, tylko <laughs> otworzę jedną skrzynkę, albo dwie nawet. Co jest?
Chociaż wiesz co, ja mam wrażenie, że on mnie wybije tam, gdzie ty jesteś.
A. Pojęcie, gdzie jest ta skrzynka?
Dobra.
O, znalazłem. Meba, tu masz te. Nie mam dalej klucza. Nie wiem, na jakiej zasadzie one działają.
Eee, no po prostu znajdujesz klucze. Ja nie pamiętam, czy nam padły z przeciwników, czy jak. O, no to już nie potrzebuję tego.
No już nie potrzebuję.
E, to...
Dobra, chodź.
Jezu, tu zadaje damage. Jak ja nie wiedziałem.
Damagę?
No, jak ten ogień z silników zadaje damage, ja nie wiedziałem.
Oho.
Ja się normalnie buduję, a tu mnie dobije i spadłem.
A to ałałał.
No.
Tutaj są też te...
Ała.
Launch, z launchpadów możemy skorzystać.
Yy, tylko, że ty nie korzystałeś z tamtego, to myślałem, żebyś chciał sobie zobaczyć.
Nie. A tu mamy dropa.
A.
Chodź, chodź po dropa, bo drop zawsze fajną, fajne rzeczy da.
Czekaj. Bez kitu jest tu. Dobra, ja się launchpadem wystrzelę.
O, fajną pompę dostałem, to dla ciebie.
O, dzięki. Prime.
Dru- drugi drop obok nas jest.
<laughs> Ciekawe, czy ktoś to obejrzy.
I, i wylądował, tutaj już jest. Dropy są teraz tak częste, czy co?
Nie wiem. Wydaje mi się, że nie.
Mam dwie fioletowe bronie, może będzie jakaś... Jakiś, jakiś te... Czemu ty masz tak mało H P w ogóle?
Eee, mały wypadek.
Z silnikiem?
Co?
Czy ze spadaniem?
Z podaniem. Nie wiedziałem, że tam jest tak głęboko. Nie, ja chyba nie biorę.
Mam, mam tutaj dużo sałaty. Dla ciebie.
Sałaty actually nie potrzebuję już.
Aha, <laughs> nie zauważyłem. No masz już full.
Czekaj, to jest teleport, czy to jest zwykły? To jest teleport. Tylko gdzie? A. O, na dół.
Dwa strzały, pomocy.
Już idę. Widzę. Tam. Dostał za dwadzieścia pięć.
G.
Dzięki.
Czekaj, do strefy.
No bez kitu.
Co tu się, co tu się zadziało w ogóle? Bo to chyba też jest związane jakoś z fabułą.
Eee, nic, po prostu jakiś chrom się pojawił na mapie i z nim jakiś Bloom Watcher, czy jak on tam miał, Herald, o, Herald. I to tyle.
Zabiłem.
Okej.
Bierzemy, <laughs> bierzemy go do strefy. O nie! Albo wyszedł, albo umarł.
Okay. Wyszedł, mi się wydaje.
No może tak być. Dobra, szybki po, szybka podróż.
Ej, chrom nie dostaje obrażeń.
Po upadku.
No, nawet nie wiedziałem.
No. Ja wiedziałem. Chłop ma kraka.
Ej, bo coś mi się z... Ja mam laga. Z kolei.
Oho. Ktoś ma bounty na tobie. Zabiłem. Ale tu jest lutu dużo. Nikt nie ma snajperki. Skandal. Może usunęli.
Mm. Nie, wydaje mi się, że nie. Tak szybko by nie usunęli przecież.
No. Nie powinni. A, ziomek umarł, który miał na tobie bounty.
Sześć osób. Trzy teamy. Myślisz, że tu ktoś będzie?
Nie mam pojęcia.
W ogóle wiesz, że przez ściany można przechodzić, nie?
Promowe tak.
No. Ja lubię sobie przechodzić, ale trochę to dziwne.
E, bo słyszałem strzałę.
Już. Tam jest.
Ma, ma kraka.
Dostał. Zabiłem.
Leży? Dobrze.
Tak.
Tam jest ziomek.
Tam się buduje w ogóle.
Kolapsujemy go.
<laughs> Nie żyje. Skolapsowany.
Umarł?
Tak.
Co jest? <laughs>
Powaliłem go. Znaczy, powaliłem go tylko.
Nice, Kacper. Nice. Ale i tak ujęcie.
Ej, tu jest kolejny. Help. Co on, on ten bunkier postawił?
Ja ci rzuciłem na twarz.
Kasztan. A, to ty. Ja myślałem, że on taki ka... Ej, pomocy. Nie mam maców.
A.
A, to był koniec?
Był, <laughs> był koniec. Najwyraźniej.
Dobra. To co?
Jeden win, jeden win z koroną.
No.
Zaczepiście. <laughs> I co? I to tyle z odcinka?
No, to tyle na dzisiaj.
Dobra. Tako. Ja się z wami żegnam. Fajny odcinek był, mam nadzieję. Kacper, pożegnaj się z widzami.
Dobra.
Żegnam was serdecznie. Do następnego. Pa.